Siema, tu Steitinum, a to jest e, seria o urbanizacji Polski. E, myślę, że w tym odcinku w końcu uda się e, stworzyć polską wersję chrześcijaństwa. E, zależy to od tego, czy mój król pożyje jeszcze, jeszcze kilka lat, aczkolwiek powinien, mimo tego, że jest alkoholikiem e, i degeneratem. Mm. Dobra, jedyne, jedyne wnuczęte to jest Magdalena, więc jako że ta żona mojego syna jest już bezużyteczna, to pójdzie pod topór jakiegoś asesyna. Eee, rozbuduję też kolejne miasto w Poznaniu, żeby móc e, dalej rozbudować gildię, a gildie dadzą mi jeszcze większe e, bonusy do rozwoju tego hrabstwa. Potem zacznę robić to samo w Krakowie. Em, Ktoś mi proponuje sojusz. Nie jestem zainteresowany. Gdzieś się coś na dworze. Nie, jest tylko kwestia artefaktów, których nie mogę póki co nawet wystawić, ponieważ już nie mam otwartych slotów, a artefakty, które mogę tam wystawić, nie są zbyt interesujące. Eee, następna innowacja, którą będę robił, to do oddziały nadworne. Powinno się to wydarzyć jeszcze za życia tego króla. Eee, wierni przygotowują się do wojny. Hmm, pamiętacie, jak to się ostatnim razem skończyło? Ale moi wojownicy będą gotowi do walki. Tylko no nie, nie w Jeruzalem, bo, bo Jeruzalem jest troszkę nieosiągalne. Ale Królestwo Połabia możemy jeszcze raz spróbować. Wydam na to, ponieważ jeśli e, cena utworzenia nowej religii spadnie, to, to i tak będzie mnie na to stać. A mamy tutaj szansę zyskać dużo pobożności, dużo prestiżu, dużo złota, więc yy, spróbujemy jeszcze raz. Yy, moje wojska obecnie nie są najsilniejsze. Yy, też trochę się wstrzymuję z budową. Yy, zobaczmy, zobaczmy napis, czy ona umrze. Dobra, musimy jeszcze raz spróbować ją zabić. E, no, nasze wojska nie są najsilniejsze, trochę się wstrzymywałem z rozbudową wszystkich budowli e, militarnych, ponieważ najpierw chcę mieć cechę, e, e, cechę pracowitości dla naszej kultury, co sprawi, że każdy budynek będzie mi dawał więcej, e, e, więcej e, e, rozwoju. No i teraz się rozbudowują już blanki, e, też w innowacjach. No a większość budynków, które będę budował w moich zamkach, dopiero będę budował po e, rozwoju tej e, tradycji pracowitości. No jesteśmy teraz prorokiem. E, utworzenie nowej wiary będzie już możliwe, ale najpierw zróbmy naszą ostatnią krucjatę. Eee, o ile mój król nie umrze w jakichś tajemniczych okolicznościach, to po prostu zarobimy na, na tej krucjacie i od razu się odłączymy. I od razu też będzie ten bonus, że mm, musi być przerwa czasowa pomiędzy krucjatami, więc krucjata, jeśli miałaby mieć miejsce na naszych ziemiach, to nie wydarzy się aż tak szybko. Mm. Więc to też jest e, ta kwestia, o której warto wspomnieć. Gdzieś jesteśmy rajdowani, ale to gdzieś na wschodzie. Słuck, mm, nie interesuje mnie to za bardzo. E, powinniśmy być, być w stanie niedługo otworzyć kulturę polsko-pruską. Bo jesteśmy prawie na poziomie osiemdziesiąt procent akceptacji kulturowej. Mogę właściwie e, zorganizować audiencję. Może będziemy mieli event, który wpływa na akceptację z kulturą pruską. Henryk is well within jego rights. Ok. Zyskam troszkę pobożności tą decyzją. Graniczne wały obronne, usory albo wspólne brzemię. Opinia wasala. Eee... Kraków. Rozkwit handlu. Ale to jest słaba szansa na ten rok. Rekompensata kupców w Krakowie. Przyrost rozwoju plus dwadzieścia procent. Postęp rozwoju w hrabstwie Krakowa rośnie o pięćdziesiąt procent. Obywatelka ingerencja na dziesięć lat. Troszkę mniejszy, mniejsza kontrybucja e, podatkowa, ale wezmę rozwój. Postęp rozwoju. No dobra, no, no nie było żadnego eventu z, z, z tą kulturą pruską, więc no lecimy na krucjatę. E, I dobra, wystawię wszystko tutaj. Mój król na początku, mam nadzieję, nie będzie brał udziału w wojnie bezpośrednio, no nie powinien. Chcę też sprawić, żeby mój dziedzic nie był rycerzem, żeby nie umarł. Twój syn, pancerz i wasal.
Czekaj. Jak on się nazywa? Siemomysł. Siemomysł chyba nie służy w wojsku. Za bardzo. Siemomysł nie ma statystyk, żeby to zrobić. Jest to jakiś Siemowit, ale to nie jest Siemomysł. Dobra, tylko ten długi, drugi syn e, służy, więc e, możemy lecieć. Myślę, że przeciwko tym siłom powinniśmy być w stanie samodzielnie wygrać. I od razu spróbować podbić... Okej, ona zmarła z przyczyn naturalnych, więc idealnie. Zrządzenie losu. Dobra, teraz musimy już faktycznie kogoś znaleźć, kto jest płodny i kto jest młody. A jak tak dalej pójdzie, to on nigdy nie będzie miał syna. trzydzieści sześć lat. Nie jest młoda, ale... Ale no, no będą mieli z dziewięć lat, żeby um, coś spłodzić. Dobra, ich armia tutaj nadciąga z powrotem. Mogę też jeszcze jakieś rezerwy posiadane tutaj wystawić, ale oni nie zdążą zostać powołani i chyba przegram tą bitwę. Na to wygląda. No, na to wygląda, przegram tą bitwę. Zobaczymy, co się stanie z krucjatą. Jeśli przegramy tą krucjatę, to nie szkodzi. Chciałem tu tylko mieć szansę e, zdobyć złoto, prestiż i pobożność. E, mamy też frakcję. O kurde, frakcja niepodległościowa. E, muszę im e, wysłać jakieś podarunki. A mam, mam co wysyłać. Może młot kultury połabskiej. Przekonajmy jeszcze tego pana do siebie. Jeśli się nie da przekonać, to e, wyślemy mu po prostu złoto. Nie chcę też na razie robić tych artefaktów, ponieważ złoto będzie mi potrzebne. No i zobaczmy, jak ta frakcja wygląda. No. Dobra, chyba muszę mu wysłać złoto. Chyba nie ma innej opcji. piętnaście. Znaczy sto pięćdziesiąt. No i co? Serio? On masz prawie sześćdziesiąt opinii o mnie, a on nadal jest we frakcji? No nie wiem, czy teraz mogę wysłać swoje wojska na tą krucjatę, po... ponieważ pojawi się nagle jakaś frakcja i oni nie chcą, nie chcą odpuścić. Mimo tego, że mają wysoką opinię o mnie. Dobra, nie chce mi się walczyć z, z frakcją. Więc na razie po prostu rozwiążę swoje wojska.
I mogę co najwyżej tutaj teraz liczyć, że nasi sojusznicy wygrają. Ja powinienem mieć dosyć dużą kontrybucję z racji, że wygrałem jedną bitwę, sporo moich żołnierzy tam umarło. E... Okej, jego żona umarła. E... No, oni wygrali bitwę i mimo tego... E... Mimo tego e... ich e... kontrybucja nie jest większa niż moja. Potrzebuję teraz bezpłodnej żony z jakiegoś dobrego rodu. E, może być ta. E, dobra, jako że bitwa się raczej nie zbliża na razie, to wystawię z wszystkich zbrojnych i po prostu ich wyślę na oblężenie. Nie powinniśmy ich stracić, więc będę po prostu z nimi siedział e, w stolicy wroga. Mhm, jednak mamy tutaj bitwę, ale nic się takiego tam nie stało. Eee, co byśmy teraz mogli zrobić? Badania anatomiczne, żeby długo żył. Hmm. Dobra, tym razem chyba jednak uda się ugrać tą krucjatę. Bo na spokojnie powinniśmy przyjąć... O kurde, no zobaczcie, zobaczcie. Oni sobie tutaj stoją. Jakby to specjalnie mm, A I robiło. Może to robią specjalnie. Gracze też tak czasami robią w tego typu grach. Eee, no dobra, ale krucjata będzie wygrana. Kontrybucja jest na przednim poziomie, więc nie powinien nas też nikt tutaj... Co? Ona jest w ciąży? Jak to się stało? Miała być bezpłodna. Jest do tego upośledzona. No ale dobra. E, jeszcze zapomniałem swoją sukcesję uporządkować, więc... E, no ogólnie tego tutaj drugiego syna trzeba będzie wydziedziczyć. Co kosztuje mnie prawie tysiąc prestiżu w tym momencie. E, no ale tak jest, im więcej dziedziczy, tym większy koszt. Majestat. Zyskam majestat. No ta krucjata się e, powinna już sama wygrać. Tak sądzę. Co my tu mamy za event? E, let mu do it.
Okej, super w ogóle e, tłumaczenie. No ale tak jest, jak się ściąga tłumaczenia e, z warsztatu Steam. Pijaństwo. No dlatego właśnie w pierwszych odcinkach grałem bez tego tłumaczenia, potem jednak zmieniłem zdanie, ale jednak chyba sobie uświadamiam, że, e, że miałem rację na samym początku. Myślę, że następne serie będą jednak robione w wersji angielskiej. Znaczy będę mówił po polsku, ale tekst w grze będzie angielski. No ale zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze i tak nie wiem, czy nie zrobię kolejnej serii e, na ten kanał z jakiegoś modu do C K trzy, więc... E, e, więc jeśli byłby to mod, to nie będzie do niego na pewno tłumaczenia. O kurde, syn się na, narodził. E, dobra, możemy wziąć kolejną dworzankę. No ten syn to tutaj naprawdę jest niepotrzebny. No ale dobra, możemy coś z nim zrobić. Myślę, że nie możemy go zamordować. Najpierw poczekamy, czy on w ogóle, e, czy on w ogóle przeżyje swoje dzieciństwo. No krucjata tutaj spokojnie postępuje i po krucjacie e, tworzymy własną polską herezję. Więc e, w końcu zrobimy jakiś znaczący progres. Też a propos progresu, to nasz rozwój e, w Poznaniu rośnie bardzo szybko, cztery przecinek pięć. E, to z racji e, innowacji, które e, obecnie posiadamy, komuna-, e, komunalizm nam bardzo mocno e, podniósł ten limit do trzydziestu pięciu. Dziecko mojej dynastii, jest to kolejna córka. Mm, dobra, potrzebujemy mistrza szpiegów. I teraz będziemy myli rączki, żebyśmy żyli jak najdłużej. On oczywiście jest ranny z jakiegoś powodu. I do tego jest pijakiem, ale i tak powinien długo żyć. Królowana pomoc. Zyskaliśmy, znaczy troszkę stresu. Święty Jerzy z nami i... Gdzie jest mój prestiż? No trochę zyskałem w sumie. No patrzcie na złoto. Eee... Czekajcie, czy mogę gdzieś przewinąć te eventy, żeby sprawdzić, ile dokładnie dostałem? No nie mogę. Ale dostałem z tysiąc złota ponad, patrząc na to, z tysiąc prestiżu i może z pięćset pobożności. Tak patrząc na oko. Dobra. No to jest już czas. Koszt tylko tysiąc czterysta sześćdziesiąt pięć. Eee, dwudziestu jeden z dwudziestu czterech wasali nawróci się z nami. No i jest nazwa. Jako że jest to seria urbanizacji Polski, to nasza religia to będzie urbanizm.
Przymiotnik. Urbanistyczna. Mm. Jeden wyznawca. Urban. E, wielu wyznawców. Urbani. Dobra. E, wybierz kolor dla swojej wiary. Nie wiem, czy kolor ma tu duże znaczenie, ale możemy wybrać taki, taki szary po prostu. Srebrny powiedziałbym. E, dobra, wszystkie tutaj anikoizm, czyli czas budowy budowli świątynnych jest zmniejszony, co się przyda, jak będziemy już e, odpowiedzialni. Będziemy bardzo szybko mogli te budowle e, stawiać. Katechizm aleksandryjski, miesięczny, miesięczne doświadczenia stylu życia nauki. No, będzie to przydatne na pewno. I uzbrojenie pielgrzymi, żeby papież, nasz polski, nasz papież mógł wypowiadać e, wojny. Utwórz wiarę. Dobra. No, wygląda to tak, że nawet w Krakowie nie mamy naszej religii. E, ale możemy teraz zacząć nawracać. Mamy też dużo świątyń. Część z nich muszę oczywiście oddać w ręce lokalnych, lokalnego kleru urbanistycznego, ale e, urbanistyczna schizma. No. E, ale niektóre chcę zachować, oczywiście, żeby rozbudowywać je dalej. E, na pewno w Poznaniu zostawię tą świątynię. Mamy tutaj koszary. E, troszkę więcej budynków związanych z hajsem. Coś, co nam daje kontrolę. Ale na przykład e, w Łęczycy też bym wolał zostawić świątynię, w, w, w Krakowie też w sumie. Ale mogę na przykład w Nakle oddać tą świątynię komuś. Jakiś lokalny szlachcic ją dostanie. Yy, I w Gnieźnie też. Żeby nie być powyżej tego limitu. I dostajemy całkiem dużo złota. Yy, co może teraz zrobić? Możemy od razu za, założyć yy, urbanistyczny yy, sz, zakon wojenny, więc zrobię to. Wielki mistrz Miłobrat. No i teraz w razie jakby ktoś nam wypowiedział wojnę religijną, to możemy ich wezwać. Ale nie powinno być na razie przeciwko nam krucjaty, ponieważ stworzyliśmy tą religię od razu po krucjacie katolickiej, więc powinno być, powinno być ok. Mogę otworzyć Księstwo Pomorza też swoją drogą. Ale na razie tego nie zrobię.
Tak, na razie tego jeszcze nie zrobię, ponieważ prestiż nie jest mi w tym momencie potrzebny. Dobra, mogę te klasztory na coś bardziej przydatnego e, zmienić. Coś, co da mi rozwój. Na przykład ziemie pasterskie. To mi da rozwój, prędzej czy później. E, podobnie tutaj zmienię klasztory w, na tereny łowieckie. Tereny łowieckie z, e, ulepszą moją kawalerię. E, tu jest całkiem to rozbudowane, ale i tak zmienię to na... E, o, pola na wzgórzach, tak. Dobra, no to jest w miarę to uporządkowane. Wiem, że miałem nie budować budowli, ale po prostu zmienię je na te pierwsze poziomy, które są przydatne i dopiero po chwili, e, jak już będę mógł coś zrobić z naszą kulturą lepszego, to zacznę budować e, wyższe poziomy e, tych e, e, budowli. Dobra, e, tolerancja jest prawie na poziomie już osiemdziesięciu z, z Prusami, więc jesteśmy bardzo blisko osiągnięcia naszego celu. Hmm. Prowadźcie go. No teraz musimy jak najszybciej nawracać nasze ziemię. Aczkolwiek nawracanie idzie tutaj troszkę opornie. E, zobaczmy, którzy wasale e, nie chcieli przejść na naszą religię. Właściwie mogę to zrobić skuteczniej z tego widoku. Bo ktoś z nich nie przeszedł, tak? Chociaż nie wiem, czy mogę to zrobić z tego widoku. Tutaj wydaje mi się, że jakiś lokalny władca, no to jest katolik, to jest już urbanista. No nie wiem, wyjdzie w praniu, jak e, będę widział, którzy wasale mnie nienawidzą. Pozdrowienia. Nie będę mu płacił pieniędzy, ponieważ muszę inwestować w naszej ziemię. Dziecko mej dynastii, kolejna córka. Okej, domki myśliwskie. E, dobra, wszystkie budynki związane z pieniędzmi są tu. Właściwie tereny wojskowe też powinienem e, zmienić na tereny łowieckie w Poznaniu, <coughs> ponieważ one zbufują te jednostki, które posiadam. Więc Żyjowie właściwie też e, to będzie zmienione. Kla- koszary na ziemie pasterskie. Hmm, ile lat do skończenia oddziałów nadwornych? piętnaście. Ale blanki się już, e, się już odkrywają jako fascynacja ogólnokulturowa, więc no teraz musimy po prostu e, konwertować nasze ziemię na naszą religię. O, on chce Kraków dostać, nie.
Nie ma takiej opcji, żebym oddał Kraków. To jest zbyt dobra prowincja. Dobra, na razie teraz e, zahamuję budowę e, wszystkich budowli na swoich włościach i zacznę kontynuować. Kurde, ona znowu jest w ciąży. I zacznę je budować dopiero wtedy, kiedy będę miał cechę e, odpowiedzialności. E, to znaczy pracowitości czy odpowiedzialności. Nie pamiętam, jak to się nazywa w polskiej wersji. E, pracowitość chyba. Dobra, on musi zostać wydziedziczony. Bo niestety przeżył swoje wczesne dzieciństwo. Zobaczymy, może się córka teraz narodzi. On tutaj, nasz główny dziedzic, ma same córki. Pierwsza z nich nie jest geniuszką, więc będziemy kształcić tylko drugą z nich, ponieważ jeśli kogoś wydziedziczymy, to tą pierwszą. Żelazne zdrowie. Powinienem też niedługo chyba przejść na, na celibat, bo rodzą się dzieci, których nie chcę. Opłacalne przedsięwzięcie. To jest chyba główny miecz, którego używam. No. Czas go naprawić. Okej, to przekształci go w dworski artefakt. No to nie, no to tracimy ten miecz. E, w sumie mógłbym zainwestować w te inspiracje, które tu posiadam. Na przykład zrobić sobie tutaj e, miecz. Mogę też zainwestować e, w nowy armor. Właściwie wszystkie z nich mogę zapłacić. Skrzynia, pudełko, wielki tron. Nie mam tronu jeszcze specjalnego, więc tak. I zobaczymy tutaj. Inspiracja tkacka, więc to będzie coś na ścianę. Ehm, nie potrzebuję już e, pobożności, więc będę leciał w prestiż, jak się najbardziej da. Dobra, będę miał tu nowego przyjaciela. Zobaczmy, jak pruska kultura wygląda. osiemdziesiąt procent, dobra. Wiecie, co to oznacza. E, spuścizna zachodniosłowiańska lub bałtyjska. Zachodniosłowiańska, biurokratyczny etos. E, zobaczmy tradycję. E, zagorzali tradycjonaliści. Mm, przez kontrolę jest dobry, ale e, jak trzeba reformować kulturę, to to trochę spowalnia. No, sto procent więcej tolerancji kulturowej. Teraz mnie to spowolniło. W razie jakbym w przyszłości chciał to zrobić, to wezmę rolną zamiast y, tradycjonalistów. Strażnicy lasów. Przyrost rozwoju w lesie. No, tych lasów nie mamy dużo, ale, ale coś tam jest. Więc weźmiemy strażników lasów. Święte gaje. Pobożność po ukończeniu budowli w posiadłościach leśnych.
Ksenofilia, zysk tolerancji kulturowej. Mm, to może być ok. Charyzmatyczność. Dzieci osiągające lepsze wyniki w edukacji dyplomatycznej. Eh, nie jest jakiś super, ale jest ok. Cecha sprawiedliwa jest bardziej powszechna. Uczciwy jest bardziej powszechna. Siła wrogiej spisku. Dobra, estetykę. Zobaczmy. Praktycznie jest bardzo podobna. E, no, stanę przy wschodnioeuropejskiej. Polskie e, nazewnictwo. Kontynentalna europejska. E, jakie mody? Obie. Herby bardziej polskie. Utwórz kulturę hybrydową. Pols, prusko-polska. Dobra. Prusko-polska kultura została utworzona. Zobaczmy teraz, w jakich prowincjach ona się znajduje. Okej. Kraków. Kraków nie jest nią objęty niestety. E, więc e, będę musiał Krakowie zmienić kulturę teraz. Ale to zrobię. No, żebym miał dostęp do tych wszystkich e, do tych wszystkich innowacji, które będę teraz posiadał. E, I tutaj chcę bar, e, dalej pracować nad oddziałami nadwornymi. E, I co zostało mi teraz odblokowane, jako że etos jest biurokratyczny już, a nie dworski, to przyrost rozwoju jest plus piętnaście procent wszędzie, tam gdzie jest nasza kultura. E, miesięczne doświadczenie stylu życia plus pięć, postęp, postęp fascynacji kulturowej plus piętnaście, czyli wszystko jest dobre z tego. A co jest jeszcze bardzo dobre, to to, że mogę teraz dwór uczonych przekształcić na dwór zarządców. No i zwiększy to rozwój w naszej stolicy. No i ogólnie da nam więcej pieniędzy, zmniejszy koszt budowy, więc zmienię rodzaj dworu na dwór zarządców i teraz posiadam wszystkie te bonusy. Więc czas wnoszenia budowli zmniejszony koszt, yy, efektywność tolerancji kulturowej, yy, szansa uwięzienia, przyrost rozwoju stolicy. Yy, coś jeszcze tutaj powinien mieć. Kontrybucję od wasali. No, no i to właśnie chciałem mieć. E, nasi, e, nasi synowie, nasze córki wychowywani na tym dworze będą mieli szansę zwiększyć swoje, e, swoje zarządzanie. Dobra, płacimy teraz pieniądze na artefakty, inspiracje. Dobra, postęp może być stracony, grunt, żeby jakość się nie zmniejszyła.
E, jeszcze sprawdzę, jak to wygląda z głową naszej religii teraz. Utwórz tytuł głowy wiary. Muszę mieć co najmniej dwa miejsca święte. A nasze miejsca święte są tam, gdzie są chrześcijańskie miejsca święte, więc będę próbował je podbić. Tak, będę próbował je podbić. Eee, ale to za chwilę. Muszę najpierw polepszyć troszkę swoją armię, żeby być w stanie przeciwstawić się Niemcom. Może Jeru- Jeruzalem podbić. Może mm, nawet Rzym. Zobaczymy, zobaczymy. E, więc tutaj płacę za inspirację. Czy coś mogę jeszcze zrobić? Nieco jeszcze jakość. Bardziej prestiż potrzebny mi niż e, tłumaczenie. Ok, będę tłumaczył książkę. E, mogę zmienić kontrakt. Mogę podnieść podatki. Czy to wiele zmieni? No nie, niewiele to zmieni, tylko zmieni to, że będzie bardziej mnie nienawidził. Więc e, na razie tego jeszcze nie zrobię. E, zwiększę potem autorytet korony w królestwie i to e, po prostu sprawi, że będą mi więcej płacić. Nie chcę żadną agonią spać. Tak. Cudzołóstwo, cudzołóstwo to grzech. Pamiętajcie o tym. Um, dobra. Artefakt wyższej jakości. Hmm. Jakość tłumaczenia polega znacznej poprawie. Dobra. E, w sumie ten odcinek trwa już z pół godziny, więc e, dużo się teraz działo. Dużo zrobiliśmy. Progres. Więc e, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie suby, lajki, feedback i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!